No dobra, zaczynamy dowcipem. Akcja się dzieje w celi więziennej, czy w areszcie, jeszcze nie wiemy, jest suspens, czy to więźniowie, czy to osadzeni, aresztowani. Jeden chodzi po celi, chodzi po celi, chodzi tam i z powrotem, tam i z powrotem, nerwowy taki. A drugi, bardziej doświadczony, taki recydywista, można powiedzieć. Patrzy na niego i mówi tak: ty, a tobie się wydaje, że jak chodzisz, to nie siedzisz? Witajcie, jest dobrzyści, witajcie, niedualni przyjaciele, wszyscy miłośnicy sit down comedy, sit downu. <clears throat> My dzisiaj jesteśmy w tej samej sytuacji, prawda? Niby idziemy, niby ja idę, ale tak naprawdę siedzę. Dlaczego? Dlatego posłuchajcie, że my wszyscy siedzimy w tym. <laughs> Siedzimy w tym. Wszyscy siedzimy w tym.